Do wypadków dochodzi w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z winy użytkowników tych przejazdów. Te dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są rażące zachowania lekceważenia przepisów ruchu drogowego, omijanie światła czerwonego migającego, które zabrania wjazdu na przejazd, re-, nierespektowanie wskazania znaku B dwadzieścia stop, omijanie półrogatek zamkniętych bądź wjazd pod zamknięte rogatki. To są główne winy czy przewinienia, jakie mm, składają się na te sto dziewięćdziesiąt jeden zdarzeń, które, y, z-, miały miejsce na naszych przejazdach kolejowo-drogowych w ubiegłym roku.
Wyszliśmy z takim przesłaniem. Lepiej przygotowany instruktor to lepiej przygotowany przyszły kierowca. W związku z tym dzisiaj spotykamy się w Gorzowie Wielkopolskim z instruktorami nauki jazdy. Chcemy wspólnie porozmawiać, co zrobić, żeby na przejazdach kolejowo-drogowych było bezpieczniej, żeby kierowca, zbliżając się do przejazdu, a potem znajdując się na tym przejeździe, był zawsze bezpieczny. Jak zachować się, kiedy doszło do, na przykład do awarii naszego samochodu i znalazł się on na torach kolejowych, jak postąpić, żeby z tych torów bezpiecznie zjechać, albo co zrobić, żeby nasz samochód nie został uderzony przez pociąg.
Biorąc pod uwagę to, co się dzieje u nas w kraju, na przejazdach, na skrzyżowaniach ze światłami, w ogóle na drogach, jakoś musimy do tej młodzieży docierać. Pokazać im pewne przykłady, omówić, a inaczej jak ja będę po szkoleniu, a inaczej jak jakiś film obejrzę. Także to na pewno przyniesie pozytywny skutek w przyszłości.
Każde nasze skrzyżowanie, czyli przejście bądź przejazd kolejowo-drogowy, uzyskał jeden niepowtarzalny numer, który pozwala na bardzo szybką i precyzyjną lokalizację. Y, Musimy odszukać taką naklejkę, która znajduje się albo na obudowie napędu rogatkowego, albo na odwrocie Krzyża Świętego Andrzeja. Podajemy numer operatorowi. Operator za pomocą specjalnego łącza komunikuje się z naszymi służbami odpowiedzialnymi za prowadzenie ruchu kolejowego i nasze służby wstrzymują ruch kolejowy w obszarze danego przejazdu.